Witam serdecznie Państwa na uroczystym zakończeniu przedszkola w roku szkolnym 2019/2020. Jak wszyscy wiecie, mamy dobę pandemii, ale dzisiaj taka piękna, słoneczna pogoda, nie jest duszno jak wczoraj, więc myślę, że pomysł z zakończeniem przedszkola na dworze, że tak powiem, na łonie przyrody, jak to tu pani Dziurowa mi chyba podpowiada, i będzie lepszy. Witam serdecznie wszystkich rodziców, dzieciaczków to już się przywitaliśmy. No, nie widzieliśmy się sporo, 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 ponieważ, no, jak pamiętacie, od 13 marca właściwie do 13 maja przedszkole było nieczynne. No ale mam nadzieję, że już we wrześniu wszystkie dzieciaki wrócą szczęśliwe i wypoczęte. Żeby stało się zadość, zapraszam serdecznie teraz, bo jest u nas, jak wiecie, teraz dzisiaj żeśmy nie zabrali, ale jest sztandar, więc odśpiewamy teraz hymn państwowy, więc proszę o powstanie. Całość baczność do hymnu. Dziękuję bardzo, proszę spocząć. Szanowni Państwo, dzisiaj podsumowując ten rok, no jest tak pierwszy raz w historii mojej 19-letniej dyrektorowania, że przerwa w nauce, szanowni Państwo, była ponad 2 miesiące.
No ciężko było nam tu współżyć wszystkim, zarówno moim pracownikom, ale i Państwu pewnie w domach, gdzie dzieciaki chciały do przedszkola przyjść, a tu nie można było z powodu pandemii. Dzisiaj chciałem, proszę Państwa, żeby nie przedłużać, podziękować serdecznie wszystkim pracownikom, zarówno paniom nauczycielkom, paniom od zajęć rewalidacyjnych, ale również paniom pomocom, pani sekretarce, paniom kucharkom, kierowcom, za to, że podjęli ten trud dalszej pracy, bo szanowni rodzice, muszę powiedzieć tak, że żaden z pracowników nie odmówił pracy z dziećmi w czasie pandemii. Jak wiecie dobrze, dzieciaczki są takim swoistym przekaźnikiem tego koronawirusa, często bezobjawowym. Można łatwo się zarazić, ponieważ dzieci często nie mają żadnej wiedzy o tym, co ich boli, co ich dotyka i tak dalej. Cieszę się tym bardziej, proszę Państwa, że nikt z naszej placówki nie nabył tego koronawirusa. A jeśli go nabył i przeżył, no to gratuluję serdecznie. Oby tak było i dotyczyło to wszystkich. Szanowni Państwo, no dzisiaj jest jeszcze taka uroczysta chwila, która trzeba wspomnieć, bo mamy kilku abiturientów przedszkola, którzy żegnają się już na trwałe z przedszkolem, jak co roku. No w tym roku ta rzesza jest czworo bodajże uczniów, natomiast w przyszłym roku będzie aż 8 uczniów, przedszkolaków, przepraszam, zasili szeregi szkoły. Zaczniemy dzisiaj tradycyjnie, szanowni Państwo, od pani Ewy Bartosiak, najmłodszej grupy. Bardzo bym prosił panią pomoc jeszcze tutaj do pani Ewy. Pani Ewo, wyczytujemy i...
Prosimy Maciusia.
Gratuluję. Na ścianę przyklej, pani Ewo.
Prosimy Alanka.
Gratuluję.
Chodź do zdjęcia, chodź, chodź, chodź. Proszę Państwa, oczywiście pani Ewa ma grupę większą, ale no część dzieci z przyczyn rodzice się nie zdecydowali. Więc zapraszamy następną panią, panią Annę Depkę. Oj, z mężem. A nie będziemy z mężem. Zapraszamy i jeszcze dzieciaczki bardzo bym prosił przygotować.
Proszę Filipka Gieronia.
Filip, gratuluję Ci ukończenia. To już teraz przechodzisz do zerówki.
Proszę Krzysia.
Gratuluję. Dawaj troszkę. Prezent to zaraz weźmiesz do stołu. No patrzymy, nie? Please.
Proszę Antka.
Dawaj, Antek, proszę bardzo. Trzymaj, trzymaj. Antoni, podnieś rękę.
Proszę Kasjana.
To już pani zostań. Każe pani na tę ściankę. To... Dobrze jest.
Daj.
I prosimy Zosię.
O, widzisz, jak już sama.
Tak, pięknie.
Gratuluję. Zapraszam panią Joannę Dziurę.
Tak.
Proszę o brawa dla mojej najwspanialszej, najcudowniejszej zerówki. Wyczarowałabym sobie. I prosimy Dominiczkę.
No, proszę jakiś wyrotnie. Po prostu jak ojciec syn pasuje. Odwróć się do zdjęcia. Dominik. Po mikrofon. Panie redaktorze, ten kwiat przedszkola też tam od ściany zrobić. Bo jak za dawnych lat stoimy jak na zabawie, zamiast do słoneczka.
Poprosimy Józia. Józiu!
Dawaj piątkę.
A tam
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tu, trzymam dyplomik. Józek, popatrz, popatrz. Uchwycisz?
A co to jest kamera akcja? Na krzesełko.
Poprosimy Mikołaja.
A tam dacie słoneczko.
Mikuś, zapraszamy.
A gdzie jest idzie? Tak? A Juziu ma ciepłe rączki. Ma ciepłe rączki, daj cało słoneczko. Tak, serduszkiem.
Poprosimy Ksawerego. Ksawku, zapraszam.
Tak, zaplatam.
To wiesz co, ja biorę, bo
Tutaj dyplomik, proszę.
gratuluję, ale fajny jesteś. A mama mówiła, że niegrzeczny jesteś. Gdzie ta mama jest? Kłamała.
A mogę słoneczku?
Popatrz tam na pana, kamerzystę. Chodźmy tu w tą stronę, chodź. To pierwsze twoje zdjęcie u nas.
Daj lepiej.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Nie wiem, bo w pogotowiu. Szanowni rodzice, pani... Oj, Józek zaraz zrobi sobie bum. Szanowni rodzice jeszcze i drogie dzieci, pani Joanna Dziura i pani Magda Wójcik w przyszły piątek będą zdawać egzamin na stopień nauczyciela mianowanego, więc tak życzcie powodzenia paniom, jak już się będziecie żegnać. No, pani Dziura jak zda, to tam zaprasza, pamiętajcie, Góry Pińczowskie, to niedaleko mieszka, to może przybyć. Wszyscy goście będą przyjęci, prawda? No, tak myślę.
Chata bogata.
Jak zda.
To będzie zaraz całość.
Zapraszamy panią Katarzynę Soję.
Zapraszam również moją cudowną trójeczkę i jedyną rodzynkę w tej grupie, Martynkę. Proszę, Martynka.
Brawo!
Proszę.
Gratuluję. Trzymaj, Martynka. Dyplom.
Tutaj.
Poczekaj, tylko nie zasłonię buzi, no.
Jak auto.
Zapraszam również Szymonka, najmniejszego w naszej grupie.
Zapraszamy, zapraszamy. Chodźcie bliżej, chodźcie bliżej.
Było brawo.
Nie, nie, najbliżej. O, to możecie zasłonić.
To ja też zasłaniam.
Szymek!
Tymek.
Proszę prezencik. Dziękuję bardzo.
Tymon. Tymcio.
I ostatni Maciuś, który w tym roku już będzie w pierwszej klasie od września.
Teraz wam
Gratuluję. Co tam dyplom, no.
Najważniejszy prezent.
Poczekaj. Maciek, poczekaj, popatrz w górę.
Do góry główka. Halo!
Zapraszamy pani Magdalenę Wójcik.
Zapraszam Mateuszka.
Gratuluję. A, co tam dyplom, mówię, następny gość. No, ale musisz tak, poczekaj chwilę. O, tak, trzymaj. O. No chodź Maciek, bo tu źle wychodzimy. Tu jeszcze do pana.
Zapraszam Mateusza.
O, dyplom. Trzymaj. Trzymaj mocno. No, uwaga. Popatrz w górę. Już.
Zapraszam Kubusia.
Jola. Na zdrowie, ale tu najpierw dyplom, później prezent. Poczekaj, zdjęcie. Poczekaj, powiększymy. W zeszłym roku jeszcze płakał. Kuba, tam na pana kamerzystę.
Zapraszam Bartusia.
Boże, ja go nie poznałem. Taki uczesany. No, gratulujemy ci. Do szkoły teraz, tak? Ja go nie poznałem, bo tak zmienił z tymi włosami.
Zapraszam Wiktora.
I opaski też nie ma. Chodź tu bliżej, chodźcie, popatrzcie, żeby się nagrało. Kończysz przedszkole, ja ci tu chciałem powiedzieć. Proszę bardzo, prezent.
Proszę Państwa, na tym byśmy zakończyli, ale mam jeszcze kilka informacji takich dla Państwa. W przyszłym roku przedszkole będzie zaczynać 31 sierpnia w poniedziałek. Także proszę o tym pamiętać, panie powiadomią Was wcześniej. Natomiast chciałem tu jeszcze pokazać panią Agnieszkę Kawiorską. Bardzo bym prosił. Pani Agnieszka za chwilę Wam rozda termin wycieczki nowy, ze względu na pandemię, że nam w maju przepadł. Pani Agnieszka rozda. I umówmy się tak, bo mama Wiktora była tam też chyba zapisana, Wiktor był zapisany, także jak Państwo by chcieli jechać, abiturienci mogą spokojnie jechać, fundacja wszystko zapłaci, proszę się nie martwić, także wszyscy abiturienci. Także jak któryś z rodziców by miał jeszcze ochotę z dzieckiem jechać, to nie ma żadnego problemu. Mam jeszcze jeden komunikat, nim oddam głos pani przewodniczącej Rady Rodziców Fundacji Złote Serce. Stoją tu panowie z różnymi przyrządami, rowerkami. Bo jest i pan właściciel, ale mogę się już pochwalić. Na przedszkole zakupiliśmy dwa takie małe rowerki, jeszcze mniejsze od tego. No i w przyszłym roku będzie wychowanie komunikacyjne. Myślę, że po zdanym egzaminie będzie miała pani Dziura dużo energii, będzie prowadziła te zajęcia. Również z panią Ewą Bartosiak, bo to doświadczone nauczycielki. Także bardzo proszę, zapraszam panią przewodniczącą Rady Rodziców.
Tam mówi pan.
Szanowni Państwo, kończąc ten kolejny rok szkolny, ten troszkę inny niż zwykle, chciałam w imieniu rodziców i swoich przede wszystkim podziękować Państwu za olbrzymie zaangażowanie, za tą pracę włożoną w wychowanie i kształcenie dzieciaków, za sumienność, za serdeczność i zrozumienie. A składając te podziękowania, chciałam życzyć Państwu przede wszystkim zdrowia, ale też dużo słonecznych dni i pomimo wszystkiego udanego wakacyjnego wypoczynku. I miejmy nadzieję do zobaczenia we wrześniu.
Proszę Państwa, dziękujemy za te piękne życzenia. Ja jeszcze bym parę słów do dzieciaczków skierował, ale również do rodziców. Pamiętajcie, że wakacje to czas wypoczynku, ale też trzeba Pamiętać o bezpieczeństwie swoich pociech. To już nie będzie anioła w postaci nauczyciela, czy pomocy nauczyciela, czy pracownika, więc apeluję tu do rodziców o zapewnienie jak największej uwagi dzieciaczkom, bo jak widzicie sami dzisiaj tutaj dzieci są bardzo żywe, niektóre się rozwinęły aż nad, prawda Dominik? Aż nad. Także bardzo bym prosił o zwrócenie uwagi, żeby te wakacje były pełne, pełne wypoczynku, no i żeby szczęśliwie nasze pociechy wróciły z powrotem do przedszkola. Jeszcze mam taki jeden komunikat nietypowy, bo w szkole nie mamy już w ogóle miejsca na przyjęcia, natomiast w przedszkolu pozostało jeszcze 2 miejsca do przyjęcia. Jakby ktoś z Państwa wiedział, to zapraszamy rodziców do punktu przedszkolnego. Pani Aneta praktycznie pracuje, ma przerwę, ale myślę, że któryś z pracowników będzie ją zastępował, także można się zgłaszać. Jeszcze raz dziękuję swoim pracownikom wszystkim za całoroczny trud. No i do siego roku, do zobaczenia 31 sierpnia. Do zobaczenia.